Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Jackowi Cielskiemu, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu i Jakubowi Urbanowi, Weronice Ostrowskiej, Elaine Elaine, Pani Wące, Marcinowi Płucowi, Tomkowi K., Marii Greenland, Focena Haju, Tajemniczemu Panu X, Gracy i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo, pozdrawiam Was i trzymajcie się. Dzień dobry, dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo interesującej, oryginalnej i ekscytującej książce. Tak naprawdę to nie. Jak zapewne pamiętacie, kwiecień to jest miesiąc, którego motywem przewodnim na kanale jest kończenie serii przeze mnie. I mógłbym powiedzieć tak pół żartem, pół serio, że skończywszy książkę, która jest bohaterem dzisiejszego filmu, a więc powieść Benjamin Ashwood, no skończyłem trzecią serię. Pierwszą było Bobiverse, jeżeli mówimy o tym kształcie, w jakim ta seria funkcjonuje na polskim rynku. Um, drugą serią były Mroczne Materie Philipa Pullmana. Film o tej trylogii pojawił się wczoraj. No i trzecią właśnie jest cykl o Benjaminie Ashwoodzie, czy też mówiąc bardziej po polsku, o Benku Pyłodrzewie. I co bardziej uważni z was pewnie mogliby teraz powiedzieć, zaraz, zaraz, ale to jest przecież pierwszy tom tej serii, to nie skończyłeś tej serii. No, skończyłem, bo nie planuję do niej kiedykolwiek wracać. I zakładam, że mówię to również o twórczości um, autora tej książki. Mm. Ja y, tę książkę kupiłem używaną ze dwa trzy lata temu. Mm. I kupiłem to, wiecie, za takie pieniądze, które pewnie dzisiaj nie kupiłbym nawet paczki chipsów Lay's Zielona Cebulka, co jest przykre, ale no, nie wchodźmy w temat ogólnej drużyzny. E, tak na próbę, bo ja nie chciałbym teraz się, wiecie, kreować na alfę i omega, na jakiegoś znawcę. A natomiast mam takie wrażenie, że kiedy jakaś seria fantasy jest zapowiadana, że zostanie wydana na polskim rynku, to ja mniej więcej orientuję się, co to jest. Nie mówię, że dokładnie wiem, ale mniej więcej kojarzę. Chyba że to jest jakieś młodzieżowe fantasy, ewentualnie jakiś romantasy, w które, na którym się totalnie nie znam. No i kiedy Fabryka Słów zapowiedziała, że wyda tę serię, to ja byłem bardzo zaskoczony, bo nigdy wcześniej o tych książkach nie słyszałem. I muszę powiedzieć, że nawet krótki research, znaczy krótki, jakiś tam research, nie dał mi wielu odpowiedzi. To znaczy, Benjamin Ashwood to jest seria, której pierwszy tom tytułowy, znaczy taki sam tytuł serii jak pierwszego tomu, Benjamin Ashwood. Ten pierwszy tom na Goodreads ma pięć tysięcy trzysta ocen.
Dla porównania, pierwszy tom Mekhanu na tym samym portalu ma mniej więcej trzy tysiące dwieście, to jest jakieś dwa tysiące mniej. Um, natomiast y, książka, o której dzisiaj sobie mówimy, to jest książka, która została pierwotnie wydana na rynku amerykańskim, pewnie największym rynku, jeżeli chodzi o fantasy na świecie. Um, I wiecie, zanim to zostało wydane w Polsce, na pewno ocen było mniej, do tego dochodzi też rynek niemiecki, gdzie ta książka się pojawiła. A Mekhan to chyba funkcjonuje jedynie na polskim rynku, na ukraińskim, wydaje mi się, że po czesku zostało to wydane i nie wiem, czy nie po rosyjsku. Zmierzam do tego, że te książki w takim ogólnym odbiorze na świecie no, są raczej anonimowe. I zakładam, że jest to spowodowane tym, że te książki pierwotnie wyszły, zostały wydane nakładem własnym autora. Tak to rozumiem, no bo wydanie, które tutaj widzę na Kindlu, to jest wydanie książki, za które odpowiedzialne jest wydawnictwo Cobble Publishing L L C. Dla kontekstu autor tych książek nazywa się A C Cobble. Zakładam, że nie jest to przypadek. I również szukając sobie na YouTubie jakichś filmów, które są poświęcone tym książkom, no znaleźć ich w zasadzie poza Polską nie można. Jedyne recenzje, które ja tutaj widzę, to są recenzje polskie. Oczywiście tam filmy Fabryki Słów i jakieś pojedyncze recenzje na innych polskich kanałach. Więc w takiej ogólnej świadomości to to jest coś zupełnie nieznanego. Ja też jestem ciekaw, co podkusiło Fabrykę Słów, żeby zakupić prawa do tej konkretnej serii. I mówię to zupełnie szczerze, jestem tego bardzo ciekaw. Mam pewną teorię, ale ona jest taka też pół żartem, pół serio, o niej powiem później. Dlatego, że to jest najbardziej nieodkrywcze, nudne, odtwórcze, bez polotu fantazji, jakie czytałem od, od, no nie wiem, od czasu Obrońców Ahury. Um, tylko że wiecie, Obrońcy Ahury to jest faktycznie książka, która została wydana nakładem własnym autora na naszym polskim rynku. Um, natomiast tutaj mam do czynienia z książką, która została wydana przez duże polskie wydawnictwo. I oczywiście to jest zrozumiałe, że Fabryka Słów, no, wydając taką książkę, nie będzie mówiła, że to jest słaba książka, tylko będzie ją chwaliła. Natomiast uważam, że koniec końców, a dla kontekstu uważam, że Obrońca Ahury to jest fatalna książka. E, uważam, że Benjamin Ashwood to nie jest dużo lepsza <laughs> książka niż Obrońca Ahury. Powiedziałbym nawet, że w niektórych departamentach to jest książka, która dla mnie jest słabsza. Jest na pewno bardziej nijaka niż Obrońca Ahury. Oczywiście to też na dobre i na złe, ale moim zdaniem Benjamin Ashwood to jest straszliwie tandetna <laughs> książka. I oczywiście, jeżeli komuś się podoba, to bardzo zazdroszczę. Natomiast ja uważam, że to jest coś absolutnie, absolutnie fatalnego. I o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Może ja wam w ogóle przeczytam pierwsze, pierwsze zdania opisu tej książki z wydania mm, angielskiego. E, I ten początek brzmi tak. Epic fantasy at its best. This classic swords and sorcery tale is inspired by Robert Jordan Wheel of Time and Tolkien's The Hobbit. If you like them, you will love Benjamin Ashwood.
Lubię Koło Czasu, lubię Hobbita, nie lubię Benjamina Ashwooda, więc zaprzeczam. Natomiast czytam to dlatego, że faktycznie wydaje mi się, że gdybym miał w takich zwięzłych słowach tę książkę opisać, to bym powiedział, że to jest faktycznie Oko Świata Roberta Jordana, pozbawione czegokolwiek, co Oko Świata czyniło fajnym. Wiecie, ja też nie uważam, żeby Oko Świata to była jakaś wybitna książka, nie uważam, że to była jedna z najlepszych części Koła Czasu, ale no przy tej książce Oko Świata to jest jak w poszukiwaniu straconego czasu Prousta, naprawdę. Ja w ogóle, wiecie, jeżeli byśmy sobie robili jakiś taki bardzo umowny podział literatury fantasy na literaturę fantasy tą absolutnie najlepszą, typu Malazan, typu właśnie Tolkien, typu, nie wiem, Pieśń Lodu i Ognia, et cetera, et cetera, to pewnie moglibyśmy wyłonić jakąś taką grupę e, fantasy klasy B. Znaczy nie jakieś najbardziej ambitne, ale takie, które ma dostarczyć ci frajdy, no nie? Typu, no nie wiem, książki Michaela J. Sullivana na przykład, typu książki Nicholasa Amesa, może na przykład seria o kociołku Marcina Mortki, bo to są takie książki, które nie są, wiecie, wyjątkowo ambitne, ale to ma być frajda. I jeżeli te książki wrzucilibyśmy do kategorii właśnie B, do, do klasy B fantasy, no to myślę, że Benjamin Ashwood nawet się do C nie łapie. To jest takie, myślę, D z minusem. W każdym razie, o co w tej, w tej książce chodzi? No chodzi o to, że nasz główny bohater, tytułowy bohater Benjamin Ashwood żyje sobie w niewielkiej mieścinie i zaczynamy w ogóle od sceny, gdzie razem z kilkoma innymi mieszkańcami tejże osady e, polują oni na demona. Polowanie raczej się nie udaje i niedługo później do tejże mieściny przybywają dwie osoby. Czarodziejka i wojownik. Czy to wam się nie kojarzy z Okiem Świata i z Moiraine i Lanem? Myślę, że powinno. Mm. I koniec końców Benjamin razem ze swoją przybraną siostrą wyrusza w podróż do miasta. I to nie jest tak, że nie pamiętam nazwy, miasto nazywa się po prostu Miasto, pisane z dużej litery, ponieważ jego siostra ma uczyć się na czarodziejkę w tak zwanym sanktuarium. I ta książka to jest po prostu jedna wielka powieść drogi. Oczywiście to nie jest tak, że oni tam w czwórkę podróżują, ta drużyna koniec końców, żebym teraz nie pomylił, wydaje mi się, że będzie miała siedem, osiem osób i oni będą przeżywać rozliczne przygody. Tylko że właśnie nie. Że właśnie nie będą tych przygód przeżywać. Bo głównym problemem tej książki jest to, że ona jest bardzo nudna. To nie jest tak nudna książka jak Obrońca Ahury. Natomiast na te pięćset stron to tutaj są może jakieś, nie wiem, dwa w miarę interesujące wydarzenia, natomiast cała reszta to jest, to jest podróż, gdzie bohaterowie gadają o najbardziej nieinteresujących rzeczach na świecie i gdzie w zasadzie niewiele się dzieje. Wiecie, to naprawdę nie jest trudne napisać książkę, znaczy trudne jest napisać książkę, ale mówię o samym założeniu. Książkę, która jest takim przygodowym fantasy pełnym przygód. Natomiast tutaj tych przygód naprawdę nie ma. Ta książka to jest trochę takie, taka nieinteresująca szkoła życia dla naszego głównego bohatera, który po prostu obserwuje różne rzeczy i jest zdumiony tym, jak działa świat, no bo oczywiście całe życie żył w jednej niewielkiej mieścinie. Um, jedyny taki, powiedziałbym, w miarę może nie, że odkrywczy, ale jakiś taki nietypowy element jest związany z zawodem naszego bohatera, bo on nie jest myśliwym, nie jest rolnikiem, jest piwowarem. Warzy piwo. To też jest, mam wrażenie, bardzo <laughs> naiwna rzecz, to znaczy nie sam fakt, ale to jest, wiecie, chłop z zabitej dechami mieścinki gdzieś pośrodku niczego i okazuje się, co nie jest jakimś waż- bardzo ważnym punktem fabularnym, ale okazuje się, że to jest chyba najlepszy piwowar w ogóle w całym świecie. Bo wszyscy nawet w ogromnych miastach są zachwyceni tym, co on, co on robi. Co jest takie, no, powiedzmy, ciężko to traktować do końca poważnie. Natomiast, tak jak mówię, tutaj naprawdę się niewiele dzieje. Nasz bohater podróżuje statkiem, podróżuje na piechotę, czasami uczy się walki na miecz, znaczy szermierki w ten sposób. Wchodzi w jakieś interakcje z pozostałymi bohaterami, natomiast samych przygód, jakichś pościgów, walk, no jak mówię, prawie w ogóle tutaj nie ma. Nudna książka to jest. I bardzo nieodkrywcza. I tak jak ja niejednokrotnie mówiłem, nie mam problemu z fantasy, które jest fantasy nieodkrywczym. Znaczy ja niejednokrotnie mam dużą słabość do takich bardzo prostych, odtwórczych właśnie historii w ramach tego gatunku. Lubię Belgariadę, która jest czymś cholernie nieodkrywczym. Um, nie wiem, lubię książki Michaela J. Sullivana, które też często powielają pewne tropy. Nie mam z tym problemu. Jeżeli ta książka oferuje mi cokolwiek w zamian, jeżeli ta książka jest, nie wiem, dobrą rozrywką, ma bohaterów, których lubię, nie wiem, światotwórstwo jest jakkolwiek ciekawe, język jest lekki, no, no, no cokolwiek, no nie? A, a ta książka nie ma niczego. Ta książka nie wynagradza tej nieodkrywczości, odtwórczości czymkolwiek innym. Absolutnie nie. Bo przechodząc sobie do bohaterów, yy, to są totalne kłody. To znaczy ja uważam, że tutaj nawet obrońca Hury być może wypadają odrobinę lepiej. Najgorszym bohaterem z tej całej ekipy jest nasz tytułowy Benek, który, no nie wiem, jak, jak byłem w podstawówce kiedyś, to miałem takie trampki. Pewnie kojarzycie, że cztery paski, pomarańczowa podeszwa, kupione za jakieś śmieszne pieniądze, zakładam. I pamiętam, że na jednym W F-ie, kiedy graliśmy w piłkę, to one mi się rozleciały i przez kolejne dwie godziny, które zostały mi do końca dnia w tej szkole, musiałem chodzić z taką po prostu zwisającą podeszwą jak język psa, która tak straszliwie klaskała, kiedy, no wiecie, kiedy chodziłem. I mówię o tym dlatego, że prawdopodobnie ta klaszcząca podeszwa ma więcej charyzmy i charakteru niż Benjamin Ashwood, który jest kompletnie nijaki. To jest facet, który nie ma właściwości. Więc może byłby dobrym politykiem, ale on nie ma charyzmy. On nie jest zabawny, nie jest uroczy, nie jest sympatyczny nawet. On jest takim po prostu chłopkiem, który nie jest specjalnie bystry, niczego nie rozumie, wszystko trzeba mu tłumaczyć. W zasadzie nie robi niczego w tej książce, to byłoby jakkolwiek ciekawe. Trzeba go niemalże wypychać na siłę do tego, żeby pewne rzeczy zrobił. Okazuje się oczywiście w pewnym momencie, że to jest świetny szermierz, że się bardzo szybko uczy, klasyka gatunku, ale zero właściwości. To jest jeden z najgorszych głównych bohaterów w ramach książki fantasy, jakich spotkałem. A czytałem dużo książek fantasy, które miały słabych bohaterów. W ogóle Fabryka Słów wrzuciła na swojego Facebooka taką opinię czytelnika, gdzie tam było napisane, że Dobrze napisana, ekscytująca historia, doskonały rozwój postaci. W tej książce żadna postać się nie rozwija. Żadna. No chyba że za rozwój uważamy to, że Benek przestaje się może trochę bać wszystkiego. Ale na poziomie charakteru to jest ta sama kłoda, którą był na samym początku. Jest okropny bohater i nie powiedziałbym może, że mnie irytuje, chyba że ta pasywność kogoś będzie irytowała. No to wtedy to jest tego typu bohater. Mamy też innych bohaterów w ramach tej drużyny, yy, którzy też nie mają żadnego charakteru. Yy, Pani Czarodziej, która ma być zakładana taką Moraine, wyłącznie narzeka i to jest tyle. Mistrz miecza jest nijaki, jest taka postać, która jest takim trochę cwaniakiem, jak on się nazywał, Rys? Coś takiego. I on tam powiedzmy jakikolwiek potencjał może ma. Panie, których w tej drużynie jest, jest trochę, też zero wyrazu. Później do drużyny dołącza pewien złodziej, który jest, no myślę, że gra w podobnej lidze co Benjamin, <laughs> znaczy też jest podobnie durny. No i w ogóle sam fakt, że go wzięli do drużyny, jest trochę absurdalny. Z perspektywy Benka może i okej, bo tak mówię, taki naiwny chłopak ze wsi, aczkolwiek no z perspektywy osób, które dowodzą tą drużyną, nie wiem, czy najbardziej sensownym podejściem jest przyjmowanie złodzieja, który przed chwilą próbował okraść jednego z członków drużyny. Może to jest tylko kwestia mnie. Mm. Ta książka momentami również zawiewa strasznym kiczem, taką, taką pretensjonalnością, bo ona ma takie, nie wiem, <laughs> moralizatorskie wstawki czasami. W ogóle tak się zaczyna. Ja wam to, ja wam to może po prostu przeczytam pierwszy akapit tej książki. Rozdział pierwszy, bohater i pierwszy akapit. Problem, jaki nastręcza życie w społeczeństwie dającym ci wolność, jest to, że daje też ono wolność wszystkim innym. I ta książka ma takie właśnie wrzuty tandetne, kiczowate, no nie wiem, to kompletnie nie pasuje. W sensie to jest najprostsza, najbardziej banalna książka fantazja, jaką możecie sobie wyobrazić, bez jakiegokolwiek czaru i uroku. I takie fragmenty tutaj też są. To jest trochę tak jakby, nie wiem, przed odcinkiem Świnki Peppy Kierkegaarda wstawiać, jakieś cytaty z niego. No nie ma to sensu. I też dużym problemem tej książki, oprócz absolutnie tragicznych bohaterów, nudnych, płaskich, bez polotu, oprócz ogólnej nudy, e, nie wiem, banalnego światotwórstwa, ogólnej nieodkrywczości i odtwórczości tej książki, przygotowałem sobie nawet specjalną planszę, która ma wam pokazać fragmenty i elementy, które mnie zaskoczyły w tej książce. Oto jest ta plansza. Dziękuję. E, problemem jest to, że ta książka nie ma dystansu, to znaczy ona siebie traktuje na poważnie. To nie jest książka, która ma jakąś lekkość, ma jakiś humor, ma jakąś taką, nie wiem, jakąś taką próbę, nie znajdziemy tutaj jakiejś próby zdystansowania się od tej bardzo kiczowatej historii. Nie ma niczego, co by przełamywało ten banał. Właśnie jakiegoś humoru, jakiejś lekkości. No nie wiem, Sullivan to potrafi zrobić. Sullivan potrafi też napisać bohaterów, którzy są chociaż sympatyczni. Nawet jeżeli nie są jacyś bardzo głębocy, ale to łatwo ich polubić. Tutaj niczego w tym stylu nie ma. Powiedziałbym, że konstrukcyjnie to jest książka lepsza niż Obrońca Ahury, bo tutaj od początku wiemy, o co chodzi. Tam to trochę ciężko się połapać, co jest motywem przewodnim. To się wydaje tak jak mówię o Obrońcach Ahury. Taka książka, gdzie mamy trochę wiecie, niepo, niepoukładane, porozrzucane wątki i tak po prostu trochę śledź to. Tutaj mamy tę podróż, mamy próbę nakreślenia jakiegoś konfliktu w tle, a, która jest tak nijaka, że aż to ciężko pisać słowami. Um, jeżeli też spodziewacie się wielu potyczek z demonami, tak jak mogłaby to okładka sugerować, no to nie, bo są ze dwie w tej książce, takie potyczki. To raczej takie bez szału bym powiedział. Epickości tutaj nie uświadczycie. To jest bardzo nie epic, epic fantasy. W ogóle tych elementów fantastycznych, czy ktoś to lubi, czy nie, też jest tutaj mało. A jeżeli już jest magia, to ona jest oczywiście deus ex machiną, która ma naszych bohaterów uratować, kiedy, yy, kiedy należy to zrobić. Nie ma jakichś bitew, nie ma jakichś fantastycznych stworzeń za wielu. Trochę ich jest, ale no bez przesady. E, taka dość przyjemna ta historia jest, ale przez to jest jeszcze mniej ekscytująca i ciekawa niż mogłaby być pewnie. I wiecie, to jest dla mnie taka książka, która, z mojej perspektywy oczywiście, jest kompletnie dla nikogo. I to nie znaczy, że ta książka, no nie wiem, jak się podoba wam, to jesteście jacyś, moim zdaniem, głupi. No, nic z tych rzeczy. Chodzi mi tutaj o to, że ta książka oczywiście może się podobać. Mogą być czytelnicy, którzy odbiorą ją jako taką właśnie bardzo lekką, odmurzającą rozrywkę, um, nie wiem, w przerwie między czymś trudniejszym, bardziej wymagającym. Aczkolwiek, równocześnie, z mojej perspektywy, to jest taka książka, która być może nie jest najgorszym rozwiązaniem, jeżeli ktoś chce zacząć czytać fantasy. Okej. Ale z drugiej strony również, no ja pewnie mógłbym wam z miejsca polecić kilka, może nawet kilkanaście serii, które uważam za ciekawsze, bardziej wyraziste i po prostu lepsze na start. Gdzie więcej jej dostaniecie, więcej zapamiętacie, gdzie prawdopodobnie um, frajda z czytania będzie większa. Um, tę książkę na początek może czytać, może to nie jest nawet najgorszy pomysł, ale jest masa, pewnie dziesiątki, może nawet setki serii fantasy, które są po prostu lepsze, ciekawsze, bardziej wyraziste, jakieś. Ta książka nie jest jakaś i myślę, że jeżeli ktoś czytał kilka serii fantasy, to raczej niczego ciekawego tutaj nie znajdzie. Tak myślę. Czy tak będzie, ciężko mi do końca e, powiedzieć. Dlatego dla mnie to fantasy jest absolutnie dla nikogo. I wiecie, ja też jestem zainteresowany byłem tą książką dlatego, że średnia ocen na Lubimy Czytać nie jest najwyższa. Znaczy ona jest, w chwili obecnej to jest tam sześć i pół na dziesięć. No i to oczywiście wskazuje na książkę solidną, taką wiecie, ponadprzeciętną, ale umówmy się, nie ma co brać bardzo dosadnie ocen na jakichś portalach typu Lubimy Czytać czy Filmweb, bo to jest średnia ocen. Natomiast raczej z mojej perspektywy, jeżeli średnia ocen schodzi poniżej siódemki, to to jest już raczej książka gorzej odebrana. Niekiedy bardzo słabe książki mają ceny siedem coś na przykład. Um, I tak uważam, że to sześć i pół to jest zbyt wysoka ocena. E, to jest książka dla mnie absolutnie nie do polecenia. Jest kiczowata, jest nudna, jest tandetna, ma okropnego głównego bohatera, nijakie postacie drugoplanowe, banalne światotwórstwo, nazewnictwo konkretnych miejsc czy organizacji jest też bardzo nieodkrywcze, nie wiem, Gildia Złodziei, Sanktuarium, miasto przez duże M. I tak jak mówię, ja w przypadku Obrońców Ahury nie miałem tego problemu, bo to jest książka, którą autor sam napisał, sam pewnie ogarnął wszystkie rzeczy związane z korektą, wydał tę książkę, firmuje to własną twarzą i spoko. Nie podobała mi się tamta książka bardzo, ale spoko. Natomiast tutaj macie duże wydawnictwo, które wydaje tę książkę, reklamują jako epicką, świetną historię, świetny rozwój bohaterów, przygoda. A to jest po prostu seria, jakich pewnie są na świecie tysiące, może nawet dziesiątki tysięcy. I kiedyś tak miałem trochę, że Fabryka Słów kojarzyła mi się raczej z takim fantasy klasy B. Jak mówię, teraz mam wrażenie, wydają bardzo różne książki, ale to jest taka książka, która wpisuje się w moje wyobrażenie na temat Fabryki Słów sprzed paru ładnych lat. I Ja, jak mówiłem, mam pewną teorię, <laughs> taką na, na wpół poważną, jak doszło do tego, że ta książka została wydana. Wydaje mi się po prostu, że ktoś tę książkę znalazł i stwierdził, że, że to, ile trzeba będzie zapłacić za prawa do wydawania tej książki w Polsce, to jest bardzo niewiele i możemy zaryzykować. Zobaczymy, czy to się spodoba, czy to się dobrze sprzeda. Pewnie jest szansa na dużą przebitkę. Nie wiem, czy to się dobrze sprzedało. Natomiast mam szczerą nadzieję, że Fabryka Słów takich książek nie będzie wydawać, bo to jest absolutnie, to jest absolutnie nieodkrywcze, nudne, nijakie, słabe fantasy. Um, jedyne, co jako tako gra, to jest może... Ale nie, początek, ta pierwsza sekwencja jest taka jeszcze, że powiedzmy możemy mieć jakąś tam minimalną nadzieję, że to chociaż będzie dobra rozrywka, ale to bardzo szybko się wywala. Mm, nudna, przewidywalna, fatalni bohaterowie, nudny świat. To też taka książka, gdzie się moim zdaniem nic nie udało. Jedynie konstrukcyjnie to wypada w miarę solidnie, uważam, językowo też jest strasznie nijako. Fabuła i jakieś próby nakreślenia wielkiego konfliktu są też tak niemrawe i tak nieangażujące, że to ciężko aż słowa ubrać. No słabizna. <laughs> Słabizna. Wydano tę książkę pięć złotych, a i tak czuję, że wolałbym dołożyć sobie, no nie wiem, złotówkę i kupić sobie, nie wiem, paczkę żelków jakichś. <laughs> Miałbym więcej frajdy. Um, także odradzam raczej. Chyba że naprawdę, wiecie, poszukujecie takiej bardzo, bardzo lekkiej, nieodkrywczej książki na książki fantasy na rozerwanie, no to może, nie wiem, może wtedy wam się to spodoba. Um, uważam, że tutaj nie udało się absolutnie nic i też nie dziwię się, że tutaj o tej książce jest cicho na jakichś zagranicznych e, kanałach na YouTubie, bo po prostu nie warto. Są setki ciekawszych alternatyw. Jest też może, nie wiem, to o tym wspomnę, delikatny wątek romantyczny, który oczywiście również jest tandetny. Jest równie niemrawy jak nasz główny bohater. Um, no i co? No i nie polecam. To jest, jak mówię, to nie jest książka, to nie jest najgorsze fantasy tego roku, to nie jest najgorsza książka tego roku, jest druga od końca. Obrońcy Ahury podobali mi się mniej. Przede wszystkim dlatego, że byli nudniejsi. Gdyby tam się więcej działo i gdyby to było jakoś lepiej um, ułożone, w tym znaczeniu, że mielibyśmy konkretny motyw przewodni, to pewnie podobała mi się tam ta książka bardziej niż ta. Natomiast tu się nudziłem odrobinkę mniej. Ale jak mówię, to nie jest dużo lepsza książka niż Obrońca Ahury. Także y, to jest nie najgorsza książka, ale pewnie taka książka, która w tym roku zirytowała mnie najbardziej. E, natomiast y, zakończę to trochę czymś innym, to znaczy rozdaniem, bo chyba nie mogę używać słowa na K, bo to wtedy jakieś służby wbiją mi na chatę. E, pewnie mógłbym tę książkę sprzedać, nie wiem, czy ona jest dostępna, więc mógłbym coś zarobić, ale mi się nie chce, szczerze mówiąc, więc y, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to w tym filmie ta książka jest do pozyskania. To znaczy yy, zasady są bardzo proste. W komentarzu pod tym filmem musicie najpierw napisać w kwadratowym nawiasie słowo K, żebym wiedział, że to jest komentarz właśnie zorientowany na ten, powiedzmy, że konkurs, na to rozdanie. I w tym komentarzu macie napisać, oczywiście jako kontynuacja ogromnej nijakości naszego bohatera i tego, że prawdopodobnie, no nie wiem, moja wycieraczka przed domem ma więcej charyzmy. Napiszcie w dwóch, trzech zdaniach, jaki sprzęt gospodarstwa domowego byłby najciekawszym bohaterem książki fantasy i dlaczego.
Ja pewnie za jakieś, nie wiem, dwa tygodnie, pewnie w okolicach książkowych premier następnego miesiąca ogłoszę, kto wygrał, jaki komentarz podobał mi się najbardziej. No i skontaktuję się z tą osobą w jakimś sposób, w jakiś sposób i tę książkę po prostu podeślę. Natomiast jeżeli chodzi o tę recenzję, no to to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.